Witam Was serdecznie. Dzisiaj jesteśmy na kolejnym webinarze z cyklu Zintegrowany Łańcuch Wartości i będziemy opowiadać o programowaniu Rittal Configuration System. Zintegrowany Łańcuch Wartości. To jest łańcuch, taka pętla nieskończoności projektowania. Taki proces projektowania zaczyna się od inżynierii, proces zamówienia, produkcja, później operacja. I w tym projektowaniu jakiejkolwiek maszyny musimy dobrać obudowę. Chciałbym pokazać Wam rozwiązanie. Program, który ułatwi Wam konfigurowanie szaf. Konfigurowanie szaf odbywa się w wsparciu technicznym i projektowym oraz w stworzeniu cyfrowego bliźniaka, czyli tak naprawdę tego bliźniaka, który później będą Państwo wykonywać na swoim warsztacie. I tutaj powiem chwilę, czym jest RiCS. To jest tak naprawdę katalog interakcyjny, który w łatwy sposób kontroluje nas, że będziemy dobrze dobierać obudowę. Jak możemy go uruchomić? Uruchomić konfigurator RiCS mamy dwie możliwości. Albo uruchamiamy go z poziomu EPLAN ProPanel Data Portal, czyli w programie EPLAN, jak wybieramy obudowę w Data Portalu, mamy taką specjalną ikonkę, która pozwala nam uruchomić właśnie, jak tutaj mamy w oknie, konfigurator do obudowy, żeby dobrać wszystkie elementy, czyli taki interaktywny właśnie nasz katalog. Druga opcja, którą chciałbym Wam pokazać, można uruchomić ten konfigurator za pomocą naszej przeglądarki internetowej. Teraz udostępnię mój pulpit. Otwieramy przeglądarkę, wpisujemy rittal.pl. Wybieramy okno Support, oprogramowanie i tutaj wybieramy konfiguratory. W konfiguratorach mamy Rittal Configuration System i mamy tutaj nowy prosty wymiar konfiguracji. Właśnie, nowy prosty wymiar konfiguracji, można powiedzieć trochę nowy katalog. I klikamy rozpocznij. Przenosi nas przeglądarka w nowe okno. Te nowe okno otwiera nam się i tutaj mamy właśnie elementy, szafy pełnogabarytowe, małogabarytowe. O nich już opowiadałem na ostatnim webinarze moim. Tutaj właśnie od niedawna mamy nowe szafy komputerowe, tak naprawdę szafy IT, czyli wykorzystywane w serwerowniach lub do przechowywania serwerów, baz danych. Później PDU, listwy PDU, czyli tak naprawdę listwy do rozdziału energii i VX25 Rittal Power Engineering to jest narzędzie do doboru rozdzielni wysokoprądowych. Teraz przejdziemy do prezentacji.
Przepraszam, że tak skaczę, ale chciałbym Państwu najbardziej uzmysłowić, jak można wykorzystać nasze oprogramowanie Rittal Configuration System, żeby optymalnie wykorzystywać je. Tak jak ja to wykorzystuję w codziennej pracy, żeby Państwu dobierać lub proponować rozwiązania. Pokażę tak, jak ja to robię. A więc w wsparciu technicznym projektowym, co teraz tak naprawdę to znaczy? Czyli na początku albo chcemy poznać budżet naszego rozwiązania, albo chcemy wstępnie złapać gabaryt. Niektórzy z Was się pytają, jaki gabaryt dobrać. Może Wasz klient powie, że mam takie miejsce i chcę tutaj wstawić szafę. Więc my chcemy dobrać najlepsze szafy, jak najwięcej miejsca się da. Chciałbym Wam pokazać to na przykładzie, jak wykorzystać właśnie Rittal Configuration System właśnie w doboru obudów pełnogabarytowych. Mamy za zadanie dobrać szafy. Wiemy po wstępnej koncepcji projektowej, już mniej więcej też wiemy, co chcemy w niej zainstalować. Będziemy potrzebować 4 pola. Pierwsze z nich będzie 600, drugie 1200, trzecie też 1200 i 800 oraz umieścić je na cokole 100 mm, wysokość 2000, głębokość 800. A więc przechodzimy teraz do konfiguratora, do naszej przeglądarki webowej i wybieramy właśnie szafy pełnogabarytowe, bo o nich dzisiaj będziemy rozmawiać. I wybieramy system szeregowy, czyli system szaf, system szeregowy i rozpoczynamy konfigurację. I tutaj wybieramy właśnie po lewej stronie naszego okna mamy szerokość, czyli wybieramy szerokość 600, głębokość 600 i mamy do wyboru trzy rodzaje szaf. 1800, 2000 i 2200. Więc ja wybieram, jak pamiętacie, w wysokości 2000. Dalej. Teraz program pyta nas się, jak można je połączyć razem, czy bokami, czy plecami. Wybieramy bokami i wybieramy, że mają być 4 obudowy. Mała moja dygresja. Proszę się nie sugerować tym, że w programie jest tylko możliwość do 6 obudów. Powiem szczerze, można dużo więcej obudów połączyć razem. Ja wybieram 4. Klikam dalej. I program pyta mnie się, czy wszystkie szafy mają być takie same, czy można je zmienić. Jak pamiętacie, wybraliśmy, że chcemy je zmienić. Więc wybieramy tutaj, wybieram szafę drugą, zmieniam ją na 1200. Tutaj też na 1200.
I tutaj na czwartą obudowę, ja już pamiętam dobrze, na 800. Tutaj u góry podczas szeregowania tak samo program narzuca największą długość, czyli ja tutaj zaznaczyłem max 4800 mm. To jest związane z tym, że po prostu nasz silnik, który operuje naszą aplikacją, jest tylko w stanie tyle pokazać. Oczywiście można więcej zrobić. Klikamy dalej, bo chcemy tak, ten komunikat tylko tyle nam mówi, że po prostu później już nie będziemy mogli wrócić do ustawień, czyli do szeregowania. Już szafy są tak spięte, jak wybraliśmy, czyli jeżeli stwierdzicie, że chcecie jednak szafę tą drugą zmienić na 1000, nie będzie możliwości. Wybieram ogólny widok naszej szafy, ogólny widok z góry. Tutaj mamy po prawej stronie mamy okno, gdzie możemy obracać nasze obudowy i teraz wybieramy opcję akcesoria do szeregowania. Na pewno chcemy dodać ściany boczne, bo one są potrzebne. Wstawiamy cokół 100 mm. Ja jeszcze bym dodał lampki, bo zawsze w każdej obudowie wykorzystujemy lampki sterowniczej, żeby dobrze doświetlić. Przepusty środkowe, żeby w łatwy sposób moglibyśmy wprowadzić. I tutaj powiem Państwu, wstawię kieszeń, schematy. Wiem, że ona się doda do wszystkich naszych elementów. Ja po prostu skrótowo chcę złapać gabaryt, mniej więcej naszą wielkość obudowy, dlatego wybieram większość elementów. Tutaj wstawiam łączniki do płyt montażowych, czyli w pozycji wysuniętej możemy ładnie zrobić, że cały szereg naszych szaf, w środku jest jedna duża płyta. I tutaj do Twojej konfiguracji, czyli już podsumowujemy. Nie będę wchodził teraz głębiej w program, jak dodawać dodatkowe akcesoria, jak modyfikować, zrobić jakieś otworowanie, z racji tego, że na następnym przykładzie pokażę Wam więcej. I widzicie, tutaj mamy podsumowanie jakich elementów, jakie będziemy wykorzystywać na jednej, w każdej szafie, tutaj w systemie szaf, czyli już nam się podpowiedzą łączniki podstawowe, jakie mamy wykorzystać. Program już podsumowuje nam kompletnie wszystko, co mamy zrobić. Tutaj chwilę trwa, bo program po prostu przetwarza wszystkie te dane, które wybraliśmy. Już widzą Państwo, każda szafa poszczególnie przetwarza. I tutaj możemy wysłać zapytanie ofertowe i dane techniczne lub pobierz dane techniczne. Więcej opowiem w drugim przykładzie, którym omawiać będziemy trochę bardziej szczegółowo. Pliki, które wynikają z konfiguracji. Również Wam opowiem, co tak naprawdę otrzymujemy. A więc z powrotem wracamy na naszą prezentację.
Taką oto obudowę otrzymaliśmy. Tutaj widzicie izometrycznie przekazana nasza obudowa. Tutaj o tych parametrach. I teraz inżynieria mechaniczna.
I podsumowanie.
Tutaj to jest w dobie budowania naszego cyfrowego bliźniaka. Chcemy ułatwić sobie pracę, czyli już chcemy dobrze dobrać nasze elementy potrzebne do obudowy, potrzebne do zabudowy. I co tak naprawdę my teraz będziemy robić? Ja chciałbym to przedstawić Wam również na podstawie przykładu, czyli wiem już, zaprojektowałem, wiem, że wszystkie obudowy, wszystkie elementy wykorzystane wejdą do szafy 800 szerokości, 600 głębokości i 2000 wysokiej. Chciałbym dodać do tego ściany boczne, cokół 100 mm, zawiasy 180 stopni, uchwyt komfort, profil również do wprowadzenia kabli, kieszeń na schematy i oświetlenie szafy. I może coś jeszcze, myślę trochę o klimatyzatorze. Na nasz pulpit do konfiguratora znowu wybieramy szafy pełnogabarytowe, wybieramy szafy pojedyncza, więc jak dobrze pamiętacie Państwo, wybieramy szafę 8806. No i podświetla nam się jedną dalej. Więc tutaj mamy okno wyboru, tak jak było w katalogu, pierwsza strona, strona pod szafą, czyli cały spis elementów. Tutaj mamy właśnie te elementy pokazane, czyli wstawiamy ściana boczna i widzimy, na zielono podświetlają nam się te elementy, czyli one są dodane. Tak samo wstawiamy cokół, więc przechodzę już teraz, wstawiamy zawiasy. Tu mamy opcję dodania oświetlenia LED, a ja chciałbym pokazać Wam w drugi sposób, jak można dodać jeszcze więcej akcesoriów, które są w katalogu, a nie są na tej pierwszej stronie. Teraz dalej przejedziemy, wstawimy profil do wprowadzenia kabli, uchwyt komfort i widzimy, wstawiamy uchwyt komfort i tutaj w tym oknie już nam się podświetla, że jest dodane i wstawiamy kieszeń na schemat. I tutaj mamy taką opcję, możemy dalej do Twojej konfiguracji, Twoja konfiguracja, czyli już przechodzimy do podsumowania konfiguracji, czyli pomijamy I krok modyfikacji i akcesoria, tak jak w pierwszym przykładzie wykonaliśmy. A tutaj mamy dalej katalog akcesoriów, czyli właśnie teraz już otwieramy ten cały nasz duży katalog, żeby dodać. Tutaj dodaliśmy cokoły i my wybieramy zabudowa wewnętrzna. I tutaj możemy dodać oświetlenie systemowe. Ja chciałem dodać oświetlenie 25 00 300. Potwierdzam. I tutaj podpowiada mi program, co mogę jeszcze dodać do tego elementu, czyli przewód przyłączeniowy i tutaj zestaw do mocowania magnesowego. Ja tylko wykorzystam przewód przyłączeniowy i wstawiam go. Potwierdzam. I co tutaj chciałem Wam pokazać? Widzicie, nasza lampka się już umieściła i możemy ją w łatwy sposób tutaj przesunąć. Ja wybieram zastosowanie standardowe, czyli właśnie na środku, potwierdzam tak jak program nam doprecyzował. Co jeszcze tutaj możemy? Właśnie wprowadzenie kabli, właśnie albo dławiki, albo wprowadzenie kabli podłogą. Tutaj jeszcze mamy akcesoria ogólne, czyli możemy dodać uszy transportowe, rolkę najazdową, czyli jeżeli coś na drzwiach będziemy mieć ciężkiego, na przykład duży klimatyzator, stwierdzimy, że chcemy na drzwiach zamontować, dodajemy rolkę najazdową, żeby po prostu drzwi nam się pozycjonowały podczas zamykania i nie przekaszać naszych drzwi. To, co ja powiedziałem, chciałbym dodać klimatyzator. Klimatyzator w zabudowie naściennej. I ja zakładam z doświadczenia, że ta moja obudowa potrzebuje około 1600 W chłodzenia. Chciałbym go zamontować na prawej ścianie, bo akurat z lewej ściany coś będę miał dodatkowego. I wybieram tutaj klasę wydajności 1600 W. Zachęcam Państwa do korzystania z naszego konfiguratora, bo wtedy tak naprawdę będziecie dobrze mieli dobraną obudowę. Do obudowy i do tych elementów nasze klimatyzator czy tam system chłodzenia. I tutaj potwierdzam. Teraz jak znowu ten sam element, czyli do klimatyzatora, program nam podpowiada, co możemy więcej uzyskać. No i więc ja uzyskam tutaj wyłącznik drzwiowy, bo jeżeli otwieramy drzwi, klimatyzator tak naprawdę powinien się wyłączyć, żeby po prostu nie chłodzić całej hali czy tam całego pomieszczenia. Klikamy wstaw i potwierdzamy.
Teraz przeniesie nasz program w opcję plasowania, czyli tutaj możemy przenieść nasz klimatyzator w odpowiednie miejsce. Tutaj przenosimy go, ustawiamy mniej więcej w takiej pozycji środkowej. Na tym etapie jest bardzo dobrze. Jeżeli to zaimportujemy do ProPanela, oczywiście będziemy mogli przesunąć ten klimatyzator w przestrzeni tak, żeby prawidłowo był zamontowany i nie kolidował z jakimiś elementami. Również możemy jego wpuścić lub wyciągnąć, wpuścić jakby do środka, czyli w pozycję środkową lub prawie schowaną i wybieramy potwierdź. Tutaj widzimy, dodał nam się klimatyzator. Klikamy dalej. Drugą operacją jest modyfikacja. Co to znaczy modyfikacja? Czyli chcemy lampkę na elewację albo zakładam dzisiaj, że chcę na drzwi zamontować analizator sieci. Czyli wybieram drzwi przednie na zewnętrznej powierzchni, czyli pokażemy tutaj zewnętrzną powierzchnię. Wybieramy opcję edytuj powierzchnię, wycięcie prostokątne. Tutaj możemy sobie zaznaczyć i tutaj można albo ręcznie wprowadzać, albo zedytować. I tutaj mamy wysokość, szerokość, najpierw ten 90 chyba 3 mm na 93, taki standardowy. I go ustawiamy, czyli już mamy dobranego na środku mniej więcej na tej wysokości. Zapisz zmianę. Program przetwarza to wszystko, widzą Państwo, tutaj dodał nam się zielone okienko, że mamy wycięcie. Więc można w fajny sposób zaznaczyć elementy. Co też jest ważnego, jeszcze wrócimy do tych drzwi i do tych modyfikacji, może na jakimś innym elemencie, załóżmy na ścianie lewej zewnątrz. Widzą Państwo tutaj takie czerwone przestrzenie. To są przestrzenie, które pokazują obszary zabronione, czyli tutaj w tych czerwonych miejscach, tutaj są na przykład na ścianie bocznej są miejsca do przykręcenia ściany bocznej do ramy, jak dobrze wiecie. Więc tylko pokazałem Wam, że coś takiego jest, czyli program nie tylko plasuje, ale też nas kontroluje, czyli wiemy, że na pewno w tym miejscu możemy wyciąć otwór prawidłowy. Już jesteśmy w Twojej konfiguracji, czyli podsumowanie wszystkich naszych rzeczy, jakie mamy. Tutaj mamy informację, że wycięcie drzwi przednie, prawa ściana również jest wycięcie i po zastosowaniu tutaj certyfikat i badania, czyli mamy IP55 na obudowę. I klikamy dalej. Przechodzimy do opcji podsumowanie. W podsumowaniu mamy właśnie tak samo powielone informacje, co trzeba kupić. Tutaj mamy opcję zapytaj ofertę i dane techniczne.
I tutaj wypisujemy wszystkie nasze informacje, firmę, ulicę, nazwę, kod pocztowy. Jeżeli znacie swój numer klienta, to możecie też wpisać. I tutaj różne dane i klikamy wyślij. I dostajemy ofertę. Nasz dział techniczny, ofertowy przygotuje Państwu ofertę. Możecie również wpisać w komentarzach opcję, że proszę wykonać nam otworowanie i nasz dział Mod Center wykona Wam wszystkie otworowanie zgodnie z zaprojektowanymi otworami. Druga opcja jest pobierz dane techniczne, czyli pobieramy wszystkie dane techniczne, a tak naprawdę wysyłamy do siebie na maila, czyli dostajemy takiego maila zwrotnego z linkiem do pobrania. Za chwilę Wam pokażę. Wpisujemy nazwę, czyli na przykład swoje imię, nazwisko albo nazwę firmy. Jest imię, nazwisko, adres e-mail. Tak dla swojego porządku możecie dodać nazwę projektu, dla którego to wykonujecie, na potrzeby oraz komentarz. Tutaj jeszcze mamy takie ikonki, czyli zapisz na dyskietkę, czyli ten plik, który tutaj wynika, możemy go zapisać po prostu na swoim komputerze. Możemy tutaj otworzyć swoją konfigurację, z którą już zapisaliśmy. Tu wprowadzić swoje ID, czyli wczytać konfigurację, jeżeli jest zapisana w przestrzeni dyskowej, pobrać plik CSV i tutaj wydrukować. To jest opcja zmienić kolorystykę tła i tutaj opcja YouTube, czyli przenosi nas na stronę YouTube, a dokładnie opisuje, jak Rittal Configuration, jak można dobrze wykonać pracę. W jaki sposób można taką konfigurację szafy z akcesoriami wyeksportować do ePlana. Chodzi głównie o zestawienie materiału. Są dwie opcje z tego, co się orientuję. Jedna opcja jest taka, że jeżeli Państwo pracujecie w ProPanelu i otwieracie data portal, po prostu możecie bezpośrednio z data portalu, jak wcześniej pokazywałem, uruchomić właśnie Rittal Configuration System i za pomocą tego elementu połączyć się i pokazać te wszystkie elementy. Druga opcja jest pobranie elementów, czyli zapisanie, pobierz dane techniczne i zaimportowanie je do ePlanu. I tutaj pokazuję właśnie te pliki, czyli dostarczyliśmy, już Państwu otwieram, dostarczenie danych konfiguratora za pomocą systemu konfigurator Rittal. I tutaj mamy te dane. Tutaj mamy plik zapisany.
I tutaj mamy dane właśnie do pobrania, czyli klikamy download. Jeżeli klikniemy download, to pobieramy taki plik. Plik, właśnie ten plik. I tutaj mamy informację. Mamy w pierwszym folderze dostajemy 3D, czyli 3D dostajemy nasz widok 3D, jak wygląda nasza obudowa wykonana. I dostajemy plik test stepowy, czyli jeżeli macie, nie wiem, pracujecie w jakimś programie do obróbki, na przykład chcecie fajnie zasymulować klientowi, jak wygląda to pomieszczenie z maszyną. Już wasz konstruktor, pracujecie w modelu 3D i wasz konstruktor mechaniki chce dodać taką obudowę w łatwy sposób. Za pomocą takiego pliku 3D możemy go dodać. Później mamy assembly, czyli informacje, jakie elementy będą potrzebne, tutaj powiększę, jakie elementy będą potrzebne, z jakich elementów składa się ta obudowa, co trzeba dostarczyć i na przykład gdzie je umieścić. Później mamy DXF. DXF to jest tak naprawdę pliki na maszyny CNC, między innymi naszego Perforexa, o którym opowiem na następnym webinarze. A tutaj po prostu jeżeli Państwo korzystacie z maszyn CNC albo dostarczajcie komuś wasze obudowy, żeby Wam zotworował na maszynach CNC, tutaj macie pliki wsadowe. Tutaj mamy dwa foldery, które tak naprawdę są potrzebne, jeżeli wykorzystujemy Perforex BC albo Perforex LC, czyli nasze maszyny do otworowania. Tutaj mamy zakładkę ProPanel, czyli mamy informację, właśnie nasz model do ProPanela, czyli tutaj za pomocą tego możemy dodać program do ProPanela. Naszą obudowę, nasz program obudowy, plik wsadowy możemy dobrać do obudowy. I tutaj mamy Bill of Material, czyli jakie materiały są potrzebne. I właśnie za pomocą tego pliku widzą Państwo, mamy tutaj informację, jakie szafy, ilość opakowań. Więc myślę, że dzięki temu również może taką listę materiałów zaimportować do swojego projektu, żeby już podpiąć pod obudowę, pod makro obudowy, czy tam rysunek obudowy lub znaczek, właśnie te elementy, które należy wykorzystać. Pozwolą Państwo, że wrócę na chwilę do konfiguratora i przejdziemy do modyfikacji. Czy tutaj oprócz takich elementów można dodać więcej konturów, jakieś nietypowe? Tak, możemy je dodać. Należy je przygotować w DXF-ie i wybrać opcję wyślij kontur.
Tutaj przenosimy swój kontur właśnie jaki chcemy użyć. Zaraz. Ja nie mam przygotowanego, ale kiedyś pracowałem nad takim jednym, więc myślę, że tutaj mam. Otwiera nam się ten kontur, więc on chwilę potrwa za otwieranie, ale właśnie w taki sposób możemy to dodać. Ja za chwilę przejdę i pokażę Państwu, jak się dodaje ten kontur, ale najpierw pójdziemy dalej z prezentacją. Jak się załaduje plik, to po prostu go omówimy, jak się dodaje ten kontur, właśnie trochę inny, trochę na własne życzenie narysowany. Podsumowując, dostaliśmy taką obudowę i teraz czym jest ten Rittal Configuration System? I właśnie Rittal Configuration System do obudów, a tak naprawdę do wszystkiego. To jest takie narzędzie, które bezbłędnie konfiguruje nam rozwiązanie, czyli dostajesz już wszystko gotowe i dostajesz wszystko gotowe i dobrze dobrane. Możesz, tak jak pokazywałem, w łatwy sposób dodać swoje otworowanie, zamówić to. W przyszłości, mamy nadzieję, że w niebawej przyszłości będziecie mogli już z poziomu Rittal Configuration System zamówić wszystkie elementy, które zostały dobrane. Dostajemy już materiały na obróbkę CNC, czyli już wiemy, jak skracamy czas przygotowywania procesu przygotowywania tych naszych otworowań. Tak naprawdę dostajemy fajne narzędzie, które ułatwia nam pracę. Czy pracę w zabudżetowaniu obudowy, ile będzie kosztowała nas obudowa, czy właśnie już w gotowym takim pliku wsadowym, jak wygląda. Właśnie się zaimportował mój plik, więc przechodzę na mój pulpit, więc widzą Państwo, zaimportowałem taki plik DWG i tutaj mam wszystkie elementy, mogę zaznaczać je i wtedy w łatwy sposób dodaję je. Dalej. Tutaj wybieram, jakie elementy chcę wykorzystać. Ja zaznaczam obydwa elementy. Przez wybór selekcji można zaznaczyć wszystkie elementy, które są w tym pliku i klikamy dalej. Musimy wybrać na elementy właśnie, to było od drzwi, czyli na przykład HMI, drzwi. Tutaj to nie jest związane z tym przykładowy program. Jeżeli będziecie mieć swój i transferujemy ten element, czyli widzą Państwo te wszystkie elementy, ten nasz prostokąt i wszystkie elementy możemy tak zamontować. Tak samo jak macie HMI w otwór prostokątny i po bokach otwory okrągłe, na przykład FI5, można je ładnie uplasować w waszym pliku DXF czy tam DWG i po prostu zaimportować do programu.
To, co pokazywałem, strefy zabronione, widzicie? Tutaj umieszczę to i po prostu nam się zmienia kolor tego prostokątu. Czyli nie możemy go wyciąć, nie możemy ten. Klikamy umieść, zapisz zmiany, czyli już dopisujemy i w naszym tutaj widoku już się umieszcza. Dziękuję bardzo za uwagę, życzę miłego dnia i do usłyszenia lub do zobaczenia na kolejnych webinarach.